Cześć, dzisiaj na kanale skrzynka uciosowa marki Parkside. Przyrząd dwa w jednym do piłowania dokładnych skosów, na przykład listew przypodłogowych, pomiar i odczyt kątów od osiemdziesięciu pięciu stopni do stu osiemdziesięciu stopni. Nadaje się do listew o wysokości maksymalnej sto milimetrów i szerokości od pięciu do trzydziestu milimetrów. Dosuwamy, a tym dociskamy. I z drugiej strony mamy to samo. Nóżki gumowane, ale wypadają łatwo. Tych nóżek mamy aż cztery z jednej strony i cztery z drugiej. Tam się zaczasnęło. I teraz wkładamy prowadnicę. Te już wchodzą dobrze. No i tutaj musimy imbusikiem dokręcić te nasze śrubeczki, żeby to było wszystko sztywne. Z drugiej strony również. A zastosujemy do cięcia taką piłę, która nam tutaj elegancko wchodzi. Troszeczkę może jest za krótka. Jakiś tam ograniczony ruch przez to jest. To już musimy się zaopatrzyć indywidualnie, osobno w jakąś dłuższą piłę. Bo na przykład tego typu piły no to odpadają, bo tutaj ta część jest tutaj za, za nisko i ona nam tu już zahaczy, nie dotniemy po prostu do końca. Chyba że skrócimy te, te prowadnice. No to wtedy by było. No ale takie piły właśnie ręczne odpadają. Albo samym brzeszczotem, tylko sobie tam końcóweczkę zarobić i też będzie. Dobra, zróbmy pierwszą próbę. Przetnijmy taką listeweczkę. Zobaczymy to, jak to po prostu funkcjonuje, jak to działa.
Zablokujemy. Użyjemy tej piły japońskiej. No i już mamy przecięte. No ale żeby tu prosto było, to ja nie widzę. Taka szparka jest. I tu wygląda, że jest równiutko. No pewnie te luzy tutaj powodują. No bo jest tu jednak spora szpara na taki grubszy brzeszczot. Grubszą piłkę. Damy dziewięćdziesiąt stopni. Równiutko na strzałeczki. No przy, przy dociskaniu tym to widać, że to się odchyla. To pracuje jakby to, no już się pewnie kąt zmienia wtedy. No ładnie tnie. Zobaczmy, jaki ma kąt. No i muszę przyznać, że ma czterdzieści pięć stopni. Nic tu nie odbiega.
Tutaj również. No dobrze to tnie, nawet przy tym luzie wyszło ładnie czterdzieści pięć stopni. A teraz przetnijmy sobie taką listwę wykończeniową. Zobaczymy, czy to da rady. To jak mówię, musimy tutaj sobie kupić taką szeroką piłę. Są takie specjalne. No kąt mamy właściwy, ale to idzie krzywo. A jeszcze przetnijmy taką grubszą listwę w porównaniu do tej. Zobaczmy, jak to poradzi sobie. No prowadnice robią swoją robotę i mamy fajnie podcięte pod kątem. Także dziękuję Wam za uwagę. Taki krótki teścik, unboxing, jak to tnie, jak to wygląda, na czym to polega tutaj z tymi za-, zaciskami. Tutaj możemy sobie jeszcze, jak mamy taki kąt, narożnik, odmierzyć, zablokować i pod takim kątem uciąć na przykład jakieś listwy, które tam będziemy montować. No to to jest fajne. Do tego musimy mieć specjalną właśnie piłę, nie taką krótką, tylko tutaj jeszcze tak, takie są szerokie. Taką też utniemy, ale widzicie, to jest po prostu za duży, tutaj jest luz. Mało tego, to jest za krótkie. Możemy to po prostu uszkodzić, taką piłę. Jedynie brzeszczot, jak zaprawimy z jednej strony, to może brzeszczotem nawet tutaj. Ale są specjalne piły, trzeba sobie po prostu taką dokupić do cięcia.
Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego filmu. To się okaże jeszcze, jak to długo będzie pracować po czasie, ile cięć zrobimy i zobaczymy wtedy, czy to po prostu się rozpadnie. To przy jakimś remoncie tych listew musi być sporo, żeby tego naciąć pod takim kątem, czy tam pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, czy tam stu osiemdziesięciu stopni.